Hej, witajcie w kolejnym vlogu. W tym odcinku pokażę Wam, jak sprawdzić łożyska w kołach i ewentualnie je wymienić. Także zapraszam. Dobra, może zaczniemy sobie od tego, jak sprawdzić łożyska. Powiem Wam tak, tu jeszcze przychodzi kapselek, ja go już mam zbitego. Wystarczy, że sobie go oklupiecie troszkę młotkiem, uderzacie w niego delikatnie, żeby go wybić. No ostrożnie, bo on jest, nie wiem czy aluminiowy, ten jest chyba stalowy, ale delikatnie go wybijamy. Jeśli już będziemy ściągać bębny, do sprawdzenia on może zostać i powiem Wam, że do sprawdzenia nawet e, może zostać koło, nie jest to problemem. I teraz tak, zakręcamy sobie bębnem i słuchamy, czy nie ma jakichś dziwnych odgłosów. Zaraz Wam to pokażę. Na przykład z tej strony, to jest lewa strona. Taki delikatny, metaliczny dźwięk, co słychać w środku. Tym się nie przejmujemy, bo dziś po prostu delikatnie szczęka dotyka bębna. Posłuchajcie. Ale nie ma takiego huczenia. Ta strona jest, ta strona jest w miarę dobra. Przejdziemy sobie na drugą stronę. I powiem Wam, później Wam jeszcze pokażę coś. Trzeba naprawdę na to uważać, bo mogą być jaja z tymi kołami, z tymi bębnami. Ale to wymyśliło taki troszkę głupi patent, że jak mamy to bardzo wybite i ten seger zniszczony, to nam może odpaść koło. Tak się stało ostatnio pewnej osobie. Posłuchajcie teraz z tej strony. Mam nadzieję, że to słychać. Jak mamy takie huczenie jak teraz, myślę, że to będzie słychać na nagraniu. Jeśli mamy takie huczenie tak jak z tej strony, łożysko jest do wymiany. Jak to zrobić? Zaraz Wam pokażę. Powiem Wam, że tu akurat jest oś alko. Tak we większości przyczep. Różne typy są po prostu średnicy łożyska. Pokażę Wam, jak to zmierzyć. Także tą nakrętkę też możecie mieć czasami inną. Ja mam akurat na klucz numer trzydzieści dwa. I powiem Wam tak, pierwsze popuszczenie, ona jest naprawdę mocno dokręcona. Trzeba sobie założyć coś odpowiednio wytrzymałego. Ja sobie użyję takiej przedłużki. Nie wiem, czy mam metr, koło metra. Próbujemy to popuścić. Tak, widzicie? Puściła.
Dobra, jak już nam popuściła, ja sobie teraz odkręcę pneumatem. To są nakrętki samokontrujące, także ona wam cały czas pójdzie ciężko. Dodatkowo jest jeszcze na niej klej. I tak to jest najszybciej. I ściągamy. Powiem wam jeszcze, jakby on czasami nie chciał zejść ten bęben, możecie sobie go obstukać młotkiem dookoła. Nie mocno, ale po prostu wziąć młotek i obstukać go po szczękach. No i ściągamy go. Powiem wam, że tak, bębny sobie wezmę do garażu, omówimy to już w ciepłym na stole. I teraz wam pokażę, jak to tu wygląda. Ale do tego sobie wrócimy później. Szczęki jeszcze są zdrowe. Ta sprężynka jest luźna. No spokojnie. Pierwsze zajmiemy się bębnami, później wrócimy do tego. Dobra, jesteśmy już w garażu, już jest trochę cieplej. Teraz wam coś pokażę. Ja sobie te bębny za chwilę oczyszczę, ale przed tym możecie zobaczyć, jest taki pierścień, taki seger. Ten seger trzyma całe łożysko. Jeśli ten seger się wyrwie, coś go zetnie, a czy ściąć może nie, bo tu nie ma akurat takiej możliwości, ale on będzie źle wykonany, albo będzie źle wykonany ten rower w środku, to po prostu to łożysko nam wypadnie. Jak nam to łożysko wypadnie, to nam odpada koło, wlatuje w tą stronę. Teraz tak, nie zakładamy e, raczej zamienników. Staramy się założyć oryginalne łożyska. Dlatego, że po prostu mamy dużo mniejsze ryzyko, że coś się stanie. W komplecie z oryginalnymi łożyskami jest też ten e, seger nowy. Zakładamy go zawsze nowego. Musimy dobrze wyczyścić ten rower, żeby się tu nic nie stało. E, zaraz sobie to rozbiorę, wyczyszczę. Pokażę wam, jak to wygląda, bo to łożysko prawdopodobnie będziemy musieli wyciągnąć prasą. Tak widzicie, ściskamy ten seger i powiem wam, że on jest bardzo gruby, a wcale nie jest taki, no już wyszedł, nie jest taki twardy. Jest dość elastyczny. Widzicie? Już go mam. Tak to wygląda. Ja myślałem, te łożys-, te łożyska będziemy musieli sobie wyprasować, ale pierwsze sobie to wymyję, wyczyszczę i widzimy się za chwilę.
Powiem Wam tak, tego czyszczenia i malowania nie pokazywałem, bo to bez sensu, nie będę Was tym zanudzał. A teraz tylko tak, tą część, jak będziecie czyścić, można sobie to przejechać papierem ściernym, ale powiedzmy, nie wiem, dwieście czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt, nie grubszym, żeby za bardzo nie zrysować tego. I powiem Wam, na przykład jak robicie wżery, nie zostawiamy bardzo długo przyczepy na zaciągniętym ręcznym, bo później po prostu te szczęki się nam mogą odbić, mogą się zapiec, możecie mieć z tym problem. Jak widzicie, już to mam wstępnie oczyszczone. Tą górę sobie czyścimy, nie możemy tej góry czyścić, e, ręką, papierem ściernym. Można użyć do tego krążka, obojętnie czego, tylko żeby była równa powierzchnia. Po prostu tu przylega felga, nie możemy pokrzywić tej powierzchni. Najlepiej jakimś równym krążkiem i czyścimy sobie to. Tak jak widzicie, wyszło całkiem nieźle. Jest to pomalowane farbą poliuretanową, także wytrzyma to na pewno więcej niż oryginał wcześniej, który zardzewiał. Teraz tak, najważniejsza rzecz. Chodzi o ten seger. Macie łożysko, macie seger i macie śrubę. Powiem Wam tak, dobrze kupować z pewnych i sprawdzonych sklepów, jakichś dużych. Ja bym nie ryzykował, jeśli chodzi o portale aukcyjne, chociaż można, ale z pewnego i sprawdzonego sklepu. Ja znalazłem sklep, który jest bardzo długo na rynku, który się zajmuje głównie przyczepami. Wyświetli się Wam tu nazwa, dam Wam też link do tego sklepu. I powiem Wam, że przyszło mi to w ciągu, po zamówieniu w ciągu jednego czy dwóch dni. No i mamy stuprocentowo pewność, że to jest oryginał. Nie wkładamy nigdy zamienników, bo tak jak mówię, może być ten seger złej jakości, może być ta śruba złej jakości, a poza tym łożysko się może dużo szybciej rozlecieć, tak jak na przykład stało się to u mnie. Łożyska bardzo dobrze sprawdzać, przynajmniej raz w sezonie sobie to sprawdzić. Tych łożysk nie wybijamy młotkiem. Musimy je wyprasować prasą, e, prasą hydrauliczną. Ja sobie teraz podjadę do znajomego mechanika, żeby mi to zrobił, bo nie mam u siebie takiej prasy. I trzeba wprasować nowe. I tak jak mówiłem, dokładnie czyścimy ten rowek i zakładamy zawsze nowy seger. Tak jak widzicie, tak wygląda zestaw cały. Aha, i te łożyska mają trzy średnice standardowe. Czyli mierzycie sobie tylko środek i macie, powiedzmy, ja mam tu trzydzieści cztery, czyli ja mam tu trzydzieści cztery milimetry, czyli po, po tym wymiarze dopasujemy całe łożysko bez problemu. Są tylko trzy typy, praktycznie do wszystkich osi alko. Stare przyczepy, przyczepy angielskie, nowsze przyczepy, większość przyczep ma oś alko.
Także tak jak mówię, ja znalazłem tą firmę, która ma dobre opinie, dam wam link i wydaje mi się, że warto zamówić od kogoś pewnego to. To jest w końcu wasze bezpieczeństwo też. E, dobra, ja sobie to przerzucę, te łożyska i widzimy się, pokażę wam jeszcze, jak wyczyścić, jak wyczyścić i wyregulować szczęki i te sprężynki przy przyczepie, tak żebyśmy już mieli cały komplet. Dobra, jak widzicie, łożyska mam założone nowe. Tą stronę, teraz zapomniałem powiedzieć, tą stronę jak wyczyścicie, wyczyścicie idealnie równo, to nie można jej malować pędzlem. Możecie ją delikatnie pomalować sprayem, żeby nie rdzewiała i nic więcej. Ta powierzchnia musi być bardzo gładka i równa. Teraz sobie przejdziemy do tych hamulcy. Powiem wam, że możecie sobie byle jaki zmywacz hamulcowy kupić. Obojętnie jaki zmywacz do hamulcy w sprayu. Zobaczcie, jak fajnie to puszcza. Przyświecę wam, żeby było coś, o, może będzie lepiej widać. I tak jak widzicie, pierwszy delikatnie cały ten brud się rozpuszcza. Ten spray ma dość duże ciśnienie, tak jak widzicie, można wszystko fajnie domyć. Tak. Mamy to wyczyszczone, wymyte, tak jak widzicie. Jest jeszcze biały nalot, ale to już jest chyba z zimna. E, użyjemy sobie smaru. Możemy użyć smaru miedzianego między, na wszystkie elementy, na wszystkie elementy ruchome. Możemy użyć smaru miedzianego, możemy użyć też takiej pasty A T. Tylko pamiętajcie ostrożnie, żeby gdzieś na szczęki się nie dostała, ale wszystkie te połączenia możemy sobie zapsikać i wiadomo, posłuży nam to dużo dłużej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ja sobie to zaraz zrobię na spokojnie. Jak możecie zobaczyć, tu jest taka zębatka i tą zębatką, nie, zębatka, nie zębatka, e, tym regulujemy e, rozstaw szczęk. Czyli o to chodzi, że jak się nas używają już szczęki, to sobie rozszerzamy tłoczek prostą zębatką. Trzeba ją albo popuścić, albo dokręcić. I tak widzicie, już to mam posmarowane, wszystko wyczyszczone. W tym momencie sobie zakładamy bęben. Można go nie musimy przykręcać. Wkładamy obydwa, z jednej i z drugiej strony. To jest teraz bardzo ważne. I teraz tak, mam założony bęben. Zaraz wam pokażę. Zaciągamy sobie pierwszy ręczny na pierwszy ząbek. U mnie akurat ten pierwszy jest luźny, powiedzmy na drugi.
Na pierwszym już sprawdzałem, się nie dzieje nic. Na drugim, jak widzicie, już zaczyna być słychać, jak powoli szczęki obcierają. I sprawdzamy z drugiej strony. Ma być idealnie tak samo. Jeśli nie będzie, po prostu śrubą, którą Wam pokazywałem, musicie to troszkę podregulować. Czyli teraz już zaczyna powoli chwytać, drugą stronę też. To jest super, nie robimy nic. Zaciągamy na następny ząbek, powinien się zblokować. Jak się zablokują, jedno i drugie tak samo, to mamy wszystko w porządku. Jeśli się nie zablokują, to tak jak mówiłem, regulujemy sobie tą śrubą. Od biedy możemy do niej dojść przez otwór od szpilki, od śruby od koła. Ale lepiej to zrobić teraz, po prostu możemy sobie bęben ściągnąć, na spokojnie poprawić, no i założyć jeszcze raz. I teraz tak, też jeszcze bardzo ważna rzecz. Już troszkę ukidało. Tak jak mówiłem, zawsze zakładamy nowe śruby. Po prostu śruby są, które teraz nie będzie na kamerze widać, ale one są ściśnięte, to są śruby samokontrujące. I tak widzicie, na początku się wkręcała fajnie, teraz już ją chwyta. To są jednorazowe śruby, zawsze musi być nowa. W tych zestawach macie śrubę nową. I teraz tak, dokręcamy tą śrubę, wam zaraz pokażę. Ja mam akurat klucz do dwustu dwudziestu niutonometrów. Ta śruba musi być dokręcona między dwieście osiemdziesiąt a trzysta newtonów. Nie mam takiego dużego klucza, po prostu dokręcę sobie to na dwieście dwadzieścia i dociągnę ją jeszcze taką mocną przedłużką. Czyli trzysta niutonometrów, powiem wam, że to musi być naprawdę dość mocno dokręcone. Dokręcę to normalnie drzewotką pierwsze. Dobra. I teraz tak. Zakładamy już klucz dynamometryczny. Powiem wam, że te drzwi zawadzają. Powiem wam, że dwieście dwadzieścia niutonometrów to już jest dość dużo. Dobra. I teraz sobie jeszcze założymy tą starą grzechotkę, rurkę taką półmetrową, metrową. Musicie to naprawdę mocno dociągnąć. Powiem wam, że nie macie klucza dynamometrycznego, to można wziąć po prostu taką metrową rurę i dość mocno to dokręcić. Ja sobie tu jeszcze robię farbką kropkę. Możecie sobie też zrobić. Po pewnym czasie można sprawdzić, aby się wam czasami popuściło. To po prostu będzie to widać na farbie. Link do tych łożysk zostaje wam pod filmem. Czyli w sumie link do sklepu, bo możecie mieć inny rodzaj. I powiem wam, że jak komuś pomogłem, To zostawcie jakąś łapkę, czy jakiś komentarz, fajnie będzie, bo wy pomożecie wtedy też mi. Ten dekierek tylko nabijamy. Jak widzicie, nic strasznego, mamy gotowe. Dobra, dzięki, do następnego vloga.